Nawet znając niektóre portale, nie zawsze zdajemy sobie sprawę z ukrytych funkcji. Jeden z najbardziej popularnych serwisów do budowania swojego drzewa genealogicznego. W dużym stopniu kładzie nacisk na połączenie tematów genealogicznych z badaniami genetycznymi. Jest to jedna z podstawowych stron, wymaga rejestracji, gdzie podajemy dane takie jak nasza płeć, imię, nazwisko, rok urodzenia, imię i nazwisko ojca, imię i nazwisko matki. Strona umożliwia tworzenie naszego własnego drzewa genealogicznego oraz prowadzenie poszukiwań podobnych rekordów. Większość danych jest dostępna wyłącznie dla osób posiadających opłacony abonament. Ze względu na to, że jest to strona dość złożona, w jej zakresie powstała już seria innych filmików, w szczegółach opisująca poszczególne pola. To optymalizacja możliwości pozyskania archiwalnych danych, jakie można uzyskać w internecie. Jak się dostać do zakładki Moje witryny? Klikamy na nasze imię i nazwisko i jest to jedna z zakładek dostępnych w tej opcji. Jest to dość ciekawa zakładka, ponieważ mamy tu wiele opcji, jakich byśmy się nie spodziewali. Konto strony, moje preferencje, moja prywatność, ogólne, strona domowa, kalendarz, genealogia, moje zakupy. Konto strony. Często ludzie zadają pytania, ile osób można zamieścić w drzewie, padają różne odpowiedzi, ale prawidłową jest bez ograniczeń. Mamy też informację o terminie ważności konta oraz o dedykowanej przestrzeni na dane, która domyślnie jest ustawiona na 500 MB na nasze zdjęcia i grafiki. Moje preferencje. Możemy tu się określić w kontekście cotygodniowego raportu o zmianach naniesionych w naszej witrynie dla osób, które są również jej członkami. Możemy określić, czy chcemy być informowani o urodzinach osób z drzewa, rocznicach ślubu lub innych wydarzeniach rodzinnych. Możemy też określić, czy interesują nas wydarzenia dla dowolnych krewnych, krewnych, odległych krewnych, krewnych pierwszego stopnia. Tu możemy też określić, czy chcemy uzyskiwać informacje o wydarzeniach na maila, czy wskazać numer telefonu. Jest też opcja przetestowania. Mamy też możliwość za pośrednictwem portalu otrzymywać życzenia od innych członków rodziny. Oddzielną podzakładką jest opcja Moja prywatność. Ze względu na to, że prowadzi do niej oddzielny duży odnośnik, a tematyka jest bardziej skomplikowana i właśnie ta tematyka jest ściśle powiązana z ochroną danych osobowych, zostanie omówiona w oddzielnym, dedykowanym filmiku. I to witryna, rodzina, list, treść, a w niej drzewa genealogiczne, uprawnienia użytkowników, zdjęcia. Następna duża zakładka w ustawieniach to ustawienia ogólne. Mamy kolejne trzy małe zakładki dotyczące ustawień witryny. Tu można pozwolić na wysyłanie komentarzy odnośnie elementów genealogicznych, np. w poszczególnych osób. Następna duża zakładka w ustawieniach ustawienia ogólne, gdzie mamy kolejne trzy małe zakładki. Ustawienia dotyczące witryny. Tu możemy pozwolić na wysyłanie komentarzy odnośnie elementów genealogicznych, np. poszczególnych osób. Tu możemy też opisać swoją witrynę, tytuł, podtytuł, opis, podstawowy sposób wykorzystywania witryny, podstawowy język witryny, dotyczący personalizacji, czyli podstawowej prezentacji awatara czy prezentacji samej witryny oraz zarządzanie, gdzie możemy całkowicie usunąć naszą witrynę I tu zaznaczamy witrynę, a nie konto. Kolejna duża zakładka w ustawieniach to strona domowa, gdzie możemy opisać wiadomość powitalną oraz w kolejnej małej zakładce inne, określić inne dane przydatne do zarządzania treścią dla poszczególnych osób. Kolejną dużą zakładką w ustawieniach jest dość ciekawa opcja kalendarza, gdzie możemy zaimportować informacje o wydarzeniach na określoną ilość lat do przodu z opcją wyboru informacji o urodzinach, rocznicach ślubu, rocznicach śmierci. Do tych danych możemy dołączyć informacje, czy żyją. I uwaga, bardzo ciekawa opcja. Mamy też możliwość określić wydarzenia dotyczące poszczególnych wyznań kościołów, a nawet świąt narodowych w wybranych krajach. Wybór jest naprawdę duży i obejmuje wydarzenia powtarzające się według kalendarza gregoriańskiego, wydarzenia powtarzające się według kalendarza hebrajskiego, daty wyświetleń zgodne z kalendarzem hebrajskim oraz święta kościelne. Święta Kościoła chrześcijańskiego, Kościoła katolickiego, święta greckiego Kościoła prawosławnego, święta rosyjskiego Kościoła prawosławnego, święta żydowskie, święta muzułmańskie szyickie, święta muzułmańskie sunnickie. Kolejną dużą zakładką są ustawienia typowo genealogiczne i sposób prezentacji zamężnych kobiet w opcjach. Nazwisko z domu, nazwisko rodowe, nazwisko rodowe, nazwisko, nazwisko, nazwisko rodowe oraz opcja, aby w przypadku braku nazwiska użyć nazwiska męża. Również tu mamy możliwość utworzenia wiadomości powitalnej oraz nawet wstawić obrazek czy zdjęcie wiadomości powitalnej. Możemy tu również określić, czy tabela ze statystykami drzewa ma być widoczna oraz czy możemy opisać historię swojej rodziny. W tym miejscu możemy również opisać brakujące elementy historii naszej rodziny, informacje, jakich poszukujemy, albo te informacje, które nam się nie spinają do końca z innymi. Ostatnią zakładką jest wszędobylska zakładka o propozycji zakupu abonamentu, ale i to może być zaskoczenie dla niektórych. Mamy trzy opcje abonamentów. Pełny abonament, abonament witryn, abonament danych. Ustawienia konta. Tu możemy edytować takie dane jak płeć, imię, nazwisko, data urodzenia, państwo zamieszkania, kod pocztowy, wykorzystywany język, informacje o badanych nazwiskach, adres e-mail, hasło. Tu też mamy możliwość zastosowania zabezpieczeń w postaci podwójnego uwierzytelniania, do którego oprócz hasła jest stosowane uwierzytelnianie przez SMS. Polega to na tym, że oprócz standardowego logowania się za pomocą loginu i hasła, czasami będziemy poproszeni o podanie hasła wysyłanego na nasz telefon. Mamy też dodane opcje bezpieczeństwa w postaci możliwości dodania zaufanych urządzeń oraz informacji o nich w postaci rodzaju urządzenia, adresu IP, ostatniego aktywnego połączenia wraz z krajem, datą i godziną. Na zaufanych urządzeniach są stosowane sesje 30-dniowe, które pozwalają na zalogowanie się bez podawania hasła przez te 30 dni.
Tu możemy usunąć całe konto. Dane osobowe przetwarzane w tej zakładce to wizerunek, zdjęcie, płeć, imię, nazwisko, data urodzenia, państwo zamieszkania, kod pocztowy, język, jakim się posługujemy, numer telefonu, adres e-mail. Dodatkowe pozyskiwane informacje w zakładce to nazwiska, jakimi się interesujemy, urządzenia, jakie uznajemy za zaufane, wraz z informacją o systemie operacyjnym, czasie logowania oraz rodzajem urządzenia, z jakiego korzystamy. Tu możemy również sprawdzić, jakie aktualne urządzenia są zalogowane na nasze konto, czyli które urządzenia posiadają dostęp i określić, czy wszystkie są nasze. W zakładce po lewej stronie mamy kolejne opcje. Moje preferencje użytkownika, ustawienia ciasteczek, dostęp, zawartość. Moje preferencje użytkownika to pozwól innym odszukać mnie i oglądać mój publiczny profil, pokaż moje prawdziwe nazwisko członkom spoza rodziny, pokazuj mój wiek ogólny, np. w przedziale 30-39 członkom spoza rodziny, pozwól członkom skomentować mój profil, informuj mnie o komentarzach członków, włącz funkcję Search, włącz powiadomienia Super Search. Ustawienia ciasteczek. Inne serwisy używają ciasteczek i podobnych technologii, aby zapewnić lepszą i bezpieczniejsze użytkowanie. Preferencje ciasteczek są w ustawieniach przeglądarki. Ten temat będzie przeanalizowany w oddzielnym filmiku. Dostęp. Tu mamy możliwość zarządzania dostępem do naszych treści. Zezwolenia takie jak: zezwalam gościom znajdować moją witrynę, zezwalam gościom poprosić o członkostwo w mojej witrynie, zezwalam gościom poprosić o członkostwo w mojej witrynie, wyślij mi powiadomienia e-mail o nowych prośbach o członkostwo, zezwalam członkom mojej witryny zapraszać nowych członków. Wybierz, czy ograniczone informacje z Twojej witryny mogą być widoczne przez gości, którzy nie są jej członkami. Uwaga! Goście nigdy nie mogą edytować jakichkolwiek informacji, a także nie mogą zobaczyć informacji o żyjących osobach w Twoim drzewie genealogicznym. Zezwalam gościom oglądać ograniczoną informację w mojej witrynie. Co w takim razie jest napisane w polityce prywatności? Przedstawiona polityka została zaktualizowana 2 listopada 2021 roku, a więc całkiem niedawno od nagrania filmiku. W związku z tym powinna być aktualna. Jakie dane mamy dalej? Opis firmy i deklaracje w zakresie bezpieczeństwa danych. Ale jak to działa i jak jest zorganizowane? Firma funkcjonuje od 18 lat, od 2003 roku, a więc samo to wzbudza zaufanie. Warto zwrócić uwagę na deklarację, że firma nie sprzedaje danych i nie udziela licencji na dane. Ale dalej wskazuje zakres danych, jaki ma na myśli. Imiona, nazwiska, e-maile, adresy zamieszkania i same informacje z drzew genealogicznych. Jest nawet deklaracja, że nie zrobi tego w przyszłości. Dalej mamy deklarację, że firma nie udziela informacji o stanie zdrowia czy w zakresie ubezpieczeń. Dlaczego ten temat jest poruszany w kontekście badań genetycznych? Dlatego, że badania genetyczne są dedykowane do badań o stanie zdrowia. Kwestie pochodzenia są obszarem drugorzędnym, niejako przy okazji. Jednak wszystkie te dane są bardzo cennymi informacjami dla firm ubezpieczeniowych, które na ich podstawie mogłyby wskazywać ryzyko niektórych chorób, wskutek czego stawka za ubezpieczenia dla niektórych osób mogłaby wzrosnąć. Dalej mamy opis działania usługi w przypadku zakupu testu DNA. I mamy tu ciekawostkę. Usługa polega na pobraniu DNA z próbki, analizie oraz wykorzystywaniu przesłanych wyników. Na razie wszystko ok?
Ale mamy zastrzeżenia, że usługi nie są dostępne w wielu krajach, np. Rosji, Izraelu i wielu innych krajach. Ten fakt nie powinien zbytnio dziwić, jednak dla przypomnienia cofniemy się do wcześniejszych informacji o administratorze danych osobowych. Mamy tam informację, że administratorem danych jest spółka zarejestrowana w Izraelu, którego prawo nie zezwala na przetwarzanie danych w celach analizy DNA. O szczegółach za chwilę powiem, tłumacząc działania usługi, wtedy powrócimy do tego tematu. Pamiętajmy też, że mamy deklarację o tym, że dane nie będą sprzedawane ani udostępnione. Jednak dane zostaną zamieszczone w serwisie w celach analitycznych. Dlatego należy pamiętać, że nasze dane genetyczne będą znajdowały się cały czas w serwisie i w związku z tym są narażone na incydenty w postaci wycieku tych danych. W dalszej części odcinka opowiem, w jaki sposób wykorzystać swoje prawa w zakresie RODO. Warto zwrócić uwagę na jeden zapis dotyczący sytuacji, gdy dane mogą być ujawnione, gdy spółka zostanie sprzedana innej spółce. Należy dodać, że gdy zostanie sprzedana, będzie sprzedawana wraz z aktywami w postaci danych osobowych, w tym genetycznych, ponieważ cały czas będzie ich administratorem. W dalszej części w zakresie zarządzania prywatnością mamy również ciekawe zapis. To, na co warto zwrócić uwagę, to to, że jest możliwość wyłączenia wyników, ale nie przetwarzania danych. Oraz informacja o tym, że możemy wyrejestrować się z opcji o nieuleczalnych schorzeniach. Jest to również informacja o tym, że ta opcja jest dodawana domyślnie, nawet jeżeli nie jesteśmy jej świadomi i z niej fizycznie nie korzystamy. Tak więc dla jasności, portal będzie cały czas przetwarzał nasze dane, ale jest opcja wyłączenia tylko prezentacji, przeglądania wyników w ramach predyspozycji zdrowotnych. Dalej możemy znaleźć zapisy, że można poprosić o zniszczenie swoich próbek DNA. Kto myślał, że są niszczone po badaniach? W innej części filmiku będą informacje o tym, jaka jest retencja tych danych. Przy okazji tego fragmentu wspomnę tylko, że serwis deklaruje przetwarzanie na co najmniej 10 lat. To, o czym warto pamiętać, to to, że usunięcie konta nie jest równoznaczne ze zniszczeniem próbek. To, co nas będzie interesowało w kontekście RODO, to to, jakie dane osobowe są pobierane od użytkowników lub na ich temat. W samych podstawowych prawach dotyczących danych osobowych mamy odniesienie się do RODO jako deklaracji zgodności, która jest potraktowana na równi z brazylijskim prawem do ochrony danych LGPD. Jakie mamy zatem podstawy przetwarzania danych osobowych? Zgody użytkownika, umowy z użytkownikiem w celu wykonania usługi, wywiązanie się z obowiązków prawnych i podstawa klucz, gdy przetwarzanie jest niezbędne z punktu widzenia uzasadnionych interesów firmy. Genealogia. Powróćmy na chwilę do tematów praw właściciela danych. W jednym z fragmentów mamy zapis o przerzuceniu odpowiedzialności z administratora na osobę. Użytkownik przyjmuje do wiadomości, że jeżeli pobierze wyniki, utworzy kopię, która nie będzie chroniona. Jest to ewidentny zapis asekuracyjny, ponieważ RODO gwarantuje uzyskanie kopii danych, a cel wykorzystania tych danych nie powinien administratora interesować. Natomiast ten zapis sugeruje, że jeżeli wycieknie Twoja kopia danych, to niekoniecznie musi być to wina serwisu, ponieważ została utworzona kopia niepodlegająca ochronie.
W praktyce trudno sobie wyobrazić, aby ktoś nie pobierał kopii wyników, za jakie zapłaci. Dalej jest mowa o ryzyku przechowywania i próbie pozbycia się odpowiedzialności. Czy to ma moc prawną? W Polsce mamy coś takiego jak klauzula abuzywna. Jednak w tym przypadku sytuacja wygląda troszeczkę inaczej. Będę mówił o tym w dalszej części filmiku. Dalszym ciekawym zapisem w ramach poprzedniego toku myślenia jest informacja o tym, że podczas przetwarzania danych może dojść do incydentów związanych z bezpieczeństwem danych i naruszeniem z powodu słabych punktów, przestępstw lub innych czynników, którym nie sposób zapobiec. Wobec czego zostały wskazane różne czynniki, jednak na końcu mamy deklarację. Wobec czego zostały wskazane różne czynniki, jednak na końcu mamy deklarację, że chodzi o takie, w którym nie można zapobiec. Jak to ma się do RODO? RODO nie różnicuje incydentów na te, którym można było zapobiec lub nie. Liczy się to, jaki administrator podjął środki, czy były one odpowiednie, czy została wykonana analiza ryzyka i tym podobne. Wobec czego ten zapis jest kolejnym zapisem, który stara się zabezpieczyć administratora danych. W dalszej części są kolejne zobowiązania dla użytkownika w postaci nieudostępniania hasła. Natomiast dalej mamy rozdział poświęcony retencji danych, zatrzymaniu danych, a więc ich przechowywaniu u administratora. W dalszej części jest wyjaśnienie tego, co oznacza pierwsze zdanie. Za chwilę jednak są podawane informacje, że mogą występować pewne wykluczenia. To, co nas interesuje w kontekście tematyki RODO oraz danych genetycznych, to to, że firma na podstawie zgody może zachowywać i przekazywane dane przez okres czasu, jaki firma uzna za niezbędny do wykonywania prac szeroko pojętych prac badawczych. Na tym etapie wspomnę tylko, że są to nieokreślone prace badawcze i nie są wskazywane jako katalog zamknięty. Dalej są wskazane informacje o tym, że dane mogą zostać zapisane na kopiach zapasowych i wykorzystywane do wewnętrznych potrzeb firmy i nie będą dostępne dla właściciela tych danych. Można tylko się domyślać, czy administrator miał na myśli wyłącznie kopie bezpieczeństwa zapisywane w celach utrzymania ciągłości działania systemu i usuwane maksymalnie po 3 miesiącach, czy na przykład jakieś inne wewnętrzne cele firmy. Następnie mamy informację o tym, że dane genetyczne w postaci próbek DNA będą przechowywane w Stanach Zjednoczonych w laboratorium należącym do firmy. Jaki jest czas przechowywania tych próbek w USA? Do czasu, gdy firma nie zostanie zmuszona do zniszczenia tych próbek oraz do momentu, gdy próbka nie będzie się już nadawała do dalszych badań. Aby próbka została zniszczona, właściciel tych danych musi tego zażądać, kontaktując się bezpośrednio z firmą. Jest informacja o retencji wskazanej na 10 lat w celu dodatkowych badań genetycznych na podstawie zgody wyrażonej wcześniej. W dalszej części mamy kwestie związane z przepisami prawa. Ciekawostki. Jedną z ciekawostek prawnych jest to, że w kraju, gdzie siedzibę ma administrator danych osobowych, jest planowana ustawa będąca praktyczną kopią RODO. Izraelska ustawa o ochronie prywatności została 6 stycznia 2022 roku przedstawiona parlamentowi do pierwszego czytania. Zastąpi ona ustawę z 1981 roku. Ustawa ma wejść w życie 6 miesięcy po jej uchwaleniu przez parlament. RODO miało na to 2 lata. Izraelski ustawodawca doprecyzował kluczowe definicje ustawowe, które są zbliżone do RODO. Doprecyzowano m.in. pojęcie danych wrażliwych i uwaga, do takich danych izraelski ustawodawca zaliczył informacje o nawykach konsumpcyjnych zawierające inne kategorie danych wrażliwych.
Oraz informacje o aktywach, pasywach i stanie ekonomicznym danej osoby. Obowiązek rejestracji zbiorów ma dotyczyć administratorów, którzy przetwarzają dane wrażliwe ponad 500 tysięcy osób lub dane ponad 100 tysięcy osób, które zostały zebrane od podmiotów trzecich lub przetwarzane w celu świadczenia usług brokerskich. Natomiast administratorzy przetwarzający dane wrażliwe w granicy 100 tysięcy do 500 tysięcy osób są zobowiązani zawiadamiać o tym fakcie izraelski urząd. Po raz pierwszy w przepisach prawnych w Izraelu zakłada się obowiązek wyznaczenia inspektora ochrony danych, który ma pełnić swoją funkcję tylko przez określoną kadencję.